Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku Rytmu Życia. Dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, czy nie jest czasem za późno. Jeśli też zadajesz sobie takie pytanie, czy to pod kątem muzyki, czy to pod kątem zaczynania z jakimś może projektem, albo bardziej poważnie z jakąś firmą, zastanawiasz się, czy nie jest za późno, czy robić to, czy nie robić, to mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Ciebie. Więc ja tutaj dzisiaj zaczynam swój dzień od spaceru ze Scottem. Później chcę szybciutko iść na salkę, trochę poćwiczyć, zmontować tego vloga i jechać do Łodzi. Bo wczoraj, słuchajcie, nie dość, że mój synek miał roczek, to moja siostra urodziła bliźniaki w tym samym dniu. Więc w przyszłym roku, słuchajcie, trójeczka nasza, naszych dzieciaczków będzie obchodziła urodziny. Więc dzisiaj właściwie tylko to mam w głowie. Ale oczywiście vlog i rytm życia też, więc... Yy, Więc dlatego nagrywam. Czy nie jest za późno? Ja takie pytanie sobie zadawałam po raz pierwszy w wieku dziewiętnastu lat, jak chciałam być muzykiem, a tu ani szkoły muzycznej, ani jakichś perspektyw, bo przecież na studia muzyczne w Polsce nikt by mnie nie przyjął. Co więcej, ja jeszcze wtedy nie miałam zielonego pojęcia, co to znaczy ćwiczyć na perkusji, bo przez całe liceum, czyli od czasu jak zaczęłam grę na bębnach, czyli mając trzynaście lat, przez całe liceum moje ćwiczenie polegało tylko na tym, że ja się spotykałam raz na tydzień z moim zespołem w sali prób i tam miałam do, tylko i wyłącznie tam miałam dostęp do perkusji. Jak sobie teraz analizuję ten czas, to są tam pewne takie zależności, które rzeczywiście sprawiają, że jeśli chcesz coś zaczynać, to te rzeczy ci się też zastosują na pewno w, u ciebie. Jak to się, jak to się stało, że mimo że później miałam znowu kolejny rok takiej przerwy, bo pojechałam do Stanów, ale tam pracowałam i lekcje gry na perkusji brałam sporadycznie. Generalnie też nie miałam zestawu perkusyjnego tam w Stanach. Po powrocie ze Stanów, po tym roku pracy, dopiero wtedy miałam możliwość z tego y, korzystać. Po powrocie moja rzeczywistość wyglądała tak, że tak jak teraz jest szósta trzydzieści, to właśnie mniej więcej o tej porze lądowałam na salce w Łodzi, gdzie podwoziła mnie moja siostra, bo moja siostra jechała, słuchajcie, do szkoły na studia, zwykle na godzinę siódmą dwadzieścia, czasami na ósmą, więc podrzucała mnie. Ja od siódmej już siedziałam na salce i po prostu tam zaczynałam bębnić. I to wtedy, po powrocie po, ze Stanów, w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat, Zaczęłam rzeczywiście ćwiczyć poważnie. Mimo że cały czas się zastanawiałam, czy to nie jest za późno. Finał był taki, ja dokładnie wiedziałam, że ja chcę zostać perkusistką i że ja zrobię wszystko, będę ćwiczyć, będę pracować, żeby dać sobie taką szansę, żeby później nie żałować, że czegoś takiego nie zrobiłam, że nie spróbowałam. To były dwa lata takiego ćwiczenia, wstawania rano, wymyślenia, żeby pójść na studia zaoczne, co dawało mi cały tydzień właściwie wolny. Moi rodzice prowadzili wtedy taki kiosk ruchu, więc ja im oczywiście w tym kiosku też pomagałam, ale tak jak wam mówię, zamiast na studia ja jechałam do sali, która nie miała okien, słuchajcie, tam było potwornie zimno. W, w... Było właściwie tak samo zimno jak na zewnątrz, bo rzeczywiście szyb nie było, po prostu to była stara fabryka, szyby były po, wy, wy, powybijane, więc ja tam siedziałam w tym zimnie, słuchajcie, w czapkach, w kurtkach i po prostu grałam, po piętnastu minutach mi już było ciepło, więc było okej. Instrumenty na tym pocierpiały, bo blachy, które kupiłam, na które ciężko zapracowałam w Stanach, popękały, ale no i to taki był mój jedyny minus. Ale to mnie bardzo dużo nauczyło. Właśnie to było taką moją drogą do tego, żeby mimo że czułam, że kurczę, to już może być za późno, to już może już, wiecie, no jednak trzeba zaczynać e, grę czy cokolwiek, jak ma się pięć lat, a ja zaczynam mając dwadzieścia lat myśleć o tym, wiecie, tak poważnie. Ostatnio usłyszałam taką fajną historię i myślę, że ona jest takim dobrym nawiązaniem, dlatego chcę wam o tym opowiedzieć, ale najpierw zostawię mojego psa i biorę plecak i idę na salę. Trochę poćwiczyć, zmontować tego vloga, a później fru do Łodzi. <laughs> Więc ja, ja tutaj odstawiam psa, a wam zobacz, wam pokazuję, jak wyglądały moje, moje urodzinki, urodzinki Leonka. Roczek już ma. Dzisiaj mam pierwsze urodziny.
It brings a tear to my eyes. To my
What music is that I hear? Something to try and make you feel at home.
Wylądowaliśmy w Drum Academy, więc mam dla was taką, mam dla was taką historię, którą o, usłyszałam ostatnio. Było jakieś takie seminarium czy jakieś szkolenie, gdzie gościu na scenie kazał całej grupie podnieść rękę jak najwyżej. Poprosił właśnie wszystkich, słuchajcie, podnieście jak najwyżej rękę. No i ludzie tam podnoszą jak najwyżej. No i ten koleś mówi, no dziękuję, a teraz spróbujcie podnieść jeszcze wyżej. No i oni tak jeszcze wyżej podnoszą i zróbcie sobie sami taki test, nie? Kurczę, spaliłam. <laughs> No nieważne, nie róbcie tego testu, ale będziecie, wiem, że będziecie umieli sobie to wyobrazić. W każdym bądź razie, za drugim razem właściwie każdy podniósł tą rękę o pięć centymetrów wyżej do góry.
Robiąc rzeczy, my często właśnie robimy to w taki sposób, że to podnosimy, ale tak no, nie na maksa, żeby, wiecie, no ale podnosimy. A chodzi o to, żeby podnieść tą rękę jak najwyżej jak się da już za pierwszym razem. I, i chyba to jest ten klucz do tego, że to nie fakt, że jest za późno, to nie twoja metryka, to nie twój wiek, tylko właśnie to nastawienie, ten mental, to czy ty jesteś w stanie teraz uwierzyć, mając pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, piętnaście lat, że zrobisz wszystko, co będziesz mógł albo mogła, zrobisz wszystko, co w twojej mocy, żeby osiągnąć to, co chcesz osiągnąć. I tak, jeśli masz takie myśli jak ja, a ja też takich myśli miałam dużo, chciałabym, ale nie wiem, czy się nadaje, nie wiem, czy nie jest za późno, nie wiem, czy to dla mnie. Takie wątpliwości, które gdzieś tam w nas siedzą i sprawiają, że my rzeczywiście stoimy w miejscu zamiast działać i pracować i się nad tym nie zastanawiać. Ale jak można sobie pomóc? Samemu nam często jest bardzo ciężko podnieść tą rękę jak najwyżej się da, bo nie mamy takiego, wiesz, wiecie, przymusu. My jesteśmy też tak skonstruowani, żeby sobie dawać takie granice, żeby sobie dawać takiego, wiecie, strażnika, który tutaj pilnuje, żeby nasze ciało się, nie daj Boże, nie za bardzo, wiecie, przemęczało. W, w, w książce David Goggins właśnie o tym mówi, że jest taki governor, guwernator, czy jak to tam po polsku przetłumaczyć, gość, który nam, nas tak ogranicza, te, taki ogranicznik mamy w sobie. I jeśli ten ogranicznik cię, cię dobrze pracuje, to właśnie on, on, ty pracujesz na czterdzieści procent swoich możliwości. W momencie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że masz taki ogranicznik w sobie, wtedy zaczynasz te, w momencie, i w momencie, kiedy dochodzisz do takich swoich granic, gdzie już twoje ciało mówi, ja już tam więcej nie mogę, to mając ten mental, hej, to jest ten ogranicznik, to jest czterdzieści procent tylko moich możliwości, a jeszcze mam sześćdziesiąt procent przed sobą. I zdejmując ten ogranicznik, nagle się okazuje, że ty możesz podnieść tą rękę pięć centymetrów wyżej, zagrać coś dziesięć B P M-ów szybciej, wiecie, zrobić piętnaście maili sprzedażowych w godzinę, a wcześniej miałeś problem z jednym mailem. Zrobić więcej, niż sądziłeś, że na to cię stać. No i to jest ten klucz, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że to nie jest nasz maks. I żeby ten maks przekraczać. Tylko jak go przekraczać? Łatwo powiedzieć. U mnie najłatwiej było przekraczać to dzięki ludziom. Gdyby nie zespół Pathology, tak, grałam w zespole Pathology, którzy, którzy mi, tam by, by, była grupa chłopaków, łódzkich muzyków, między innymi Tomek Struszczyk, który teraz śpiewa w legendarnym zespole Turbo od wielu, wielu lat, jest naprawdę jednym z najlepszych wokalistów w Polsce. To on kłócał i patrzył, czy ja równo gram. Ja na każdą próbę, słuchajcie, dla mnie każda próba to było zmierzenie się z moimi takimi granicami, pokonywanie ich. Bo po pierwsze chłopaki mnie zaprosili na to przesłuchanie do nich, ale to kiedyś wam opowiem o tej patologicznej historii. Dla żartów, bo sobie pomyśleli, kurde, jakaś laska pisze, że lubi muzykę progresywną, to zaprosimy ją, zobaczymy, co ona potrafi grać. Żaden perkusista z Łodzi nie chciał się podjąć wyzwania, żeby, żeby słuchajcie, spisać te numery, które oni stworzyli, bo oni zrobili takie bardzo mm, dziwne numery na, na przykład na, na, na różne metra, takie jak jedenaście szesnastych. Tam były różne rzeczy. Metrum w piosence się zmieniało pięćdziesiąt razy, trzeba było, żeby ją zapamiętać. Ja miałam, spisywałam te piosenki, słuchajcie, to mi zajmowało to siedem stron, ale nie o tym chciałam, kurde. Przepraszam, wracając do tematu. Już nie będę się rozgadywać. Wracając do tematu, ja sama pewnie bym nigdy do tego, dobra, nigdy bym do tego nie doszła, gdyby nie właśnie takie osoby, gdyby nie ten mój zespół Pathology w Łodzi, gdyby nie Wojtek Pilichowski, który później mnie cisnął bardzo, bardzo mocno i, i pchał i mówił nie tak, tak i ja po prostu, wiecie, był, miałam takiego swojego strażnika, który mi mówił, dawaj, dajesz radę, no. Moi wcześniejsi perkusiści to grali, to ty też będziesz mogła to zagrać, nie? Ja wtedy ćwiczyłam po dziesięć godzin, po dwanaście godzin, właśnie robiąc te rzeczy, poprawiając się, starając się być jak najlepsza. I nawet bez tego ćwiczenia, słuchajcie, po dwóch latach to dało efekty właśnie tego, że grałam y, z zawodowymi muzykami w Polsce, później z takimi artystkami jak Kaja, y, czyli dostałam się do tego topu tutaj, w tym kraju. I nie mówię, żeby się tutaj chwalić, tylko pokazać ci, że nie jest za późno, że nawet jeśli wszystkie okoliczności na świecie mówią, że hej, nikt w twoim wieku już tego nie robi, to wcale nie. Marysi dziadek, słuchajcie, w wieku chyba tam dziewięćdziesięciu lat napisał książkę, zaczął, zaczął pisać tą książkę. Żył dziewięćdziesiąt sześć lat i napisał chyba dwie albo trzy, więc to są fajne przykłady właśnie osób. Ja uwielbiam takie rzeczy, bo uwielbiam wszystko, co łamie jakieś schematy, stereotypy i nas zaskakuje. I kurczę, jeśli ty możesz być takim zaskoczeniem, to czemu tego nie spróbować? Czemu nie zobaczyć, jak najwyżej jesteś w stanie podnieść tą rękę? Wracam do tej historii wcześniej, wiecie.
To jest mega, mega fajne. I my też mamy teraz takiego strażnika, słuchajcie, w szkole. Ten kurs z Gergo Borlai, kurs o ćwiczeniu, to jest taki kurs dla perkusistów, którzy już grają, czyli jeśli zaczynasz dopiero swoją przygodę z perkusją, to nie kupuj tego kursu, bo on ci się nie przyda. Natomiast jeśli już grasz i chcesz poznać właśnie taki mental ćwiczenia najlepszego, jednego z najlepszych muzyków na świecie, bo wiecie, muzyka to nie są zawody, ale ten koleś jest naprawdę, wiecie, fenomenalny, to on właśnie też o tym mówi, o tym ciś- ciśnięciu się do granic swojej możliwości. Ja teraz na koniec wam puszczę fragment z jego lekcji. To jest fragment wywiadu, który nagrałam z nim i ten wywiad jest podzielony właśnie na takie lekcje. To jest lekcja o tym, jak ćwiczyć na sali prób, czyli jak podnosić jak najwyżej rękę. I tam Gergo będzie się odnosił do tego, że on podczas ćwiczenia, wiecie, wielu z nas podnosi właśnie podczas ćwiczenia, ćwiczy tak, nie? A on mówi o tym, że on chce ćwiczyć tak jak na koncercie, dawać z siebie maksa. I o tym yy, był dzisiejszy odcinek.
Room, in your practice studio, there are two ways. You can play or you can practice. When you are enjoying yourself, it's more like playing. It's not really effective uh, practice-wise. Practice-wise is, is a more methodical, more focused uh, way of playing on the drums. Um, my motivation, because uh, of course it's, it's never enough, but my motivation is to get that um, physical mood in the practice room what I have on the stage, which is almost impossible.
Oh yeah.
We are talking about adrenaline, you know, con- connection with other musicians, which is very, very, very hard to um, get in the practice room when you are alone with your metronome or without with your metronome, with a poor light somewhere, you know. So my motivation is to get that physical and, and mood and heart and brain mood to play one hundred percentage in the practice room.
Mam nadzieję, że ta lekcja od Gergo Wam się podobała. Dla mnie jest jedną z ważniejszych lekcji, które będą w tym kursie Sekrety ćwiczenia Practice With Me. Poza tym, że tam Gergo wyciska z nas wszystko to, co mamy najlepsze i nawet jeszcze o tym nie, wie, nie wiedząc. Ten kurs to trzy miesiące pracy właśnie z tymi materiałami, z jego systemem ćwiczenia, z jego ćwiczeniami, gotowymi zestawami ćwiczeń, które na pewno każdemu z nas do końca życia posłużą. W tym tygodniu, słuchajcie, do końca soboty mamy jeszcze przedsprzedaż, ofertę przedsprzedażową, którą możesz sobie zobaczyć tam, dla naszych, dla was wszystkich. Słuchajcie, ode mnie taki kod D A kropka V I P. Zobaczcie sobie, jaka, jaka jest wtedy cena, wykorzystując ten kod. I co jeszcze wam chcę powiedzieć? Dziękuję za dzisiaj.
Dobrego tygodnia. Pa!